Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji zwołanej tuż po wczorajszej sesji, która wzbudziła wiele kontrowersji, a nawet zdziwienia wśród samych radnych. No i teraz będzie przekaz dalej medialny dla społeczeństwa i mam nadzieję, że też ludzie zastanowią się nad tym, co się dzieje w powiecie, bo jest to jedna z już końcowych, finałowych sesji tejże, powiedziałbym, no niestety nieszczęsnej kadencji. Dlaczego nie ma szpitala? Postarałem się to ująć w bardzo skrótowy sposób. Po pierwsze, zabrakło koalicji Sojusz Lewicy Demokratycznej Platforma Obywatelska odwagi. Odwagi, żeby wziąć odpowiedzialność za pieniądze, które dostaliśmy z województwa wielkopolskiego, z funduszy unijnych, jak przypomnę, załatwione w poprzedniej kadencji, i pieniądze, które miały służyć społeczeństwu, miały służyć temu, żeby powstał ten szpital. Po drugie, uważamy, że dobro publiczne, jakim jest niewątpliwie budowa szpitala, zostało poświęcone na rozgrywki polityczne. Chodziło o to, żeby uderzyć przede wszystkim w doktora Ostrowskiego i w doktora Pilarczyka. To wszystko zostało więc podporządkowane polityce. I dziś opowiada się o tym, że zarząd powiatu myśli o dobru wspólnym i myśli o obywatelach powiatu. To jest jakaś ironia i kpina. I po trzecie, podejmując decyzję o tym, żeby nie przyjąć 16 milionów, ponieważ jakoby nie było zagwarantowanych w budżecie tych pieniędzy, co nie jest prawdą. Zresztą Najwyższa Izba Kontroli wskazała jasno, że zarząd popełnił błąd. A poza tym też Radę oszukiwano, naszym zdaniem, mówiąc o tym, że musi być zabezpieczenie finansowe na to. Wracam jeszcze raz. Nie przyjęto 16 milionów, które mogliśmy dostać, mogliśmy wziąć, a dzisiaj mamy wydać na początek nie 32,5, jak się wydaje radnym, bo się niestety niektórym tak wydaje, ale po doliczeniu kosztów obsługi wykupu obligacji to jest prawie 36 milionów. Także to są trzy zasadnicze punkty, które doprowadziły do takiej sytuacji, że stoimy u progu tej kadencji i szpitala nie ma. A jednocześnie wczoraj byliśmy świadkami czegoś, co można nazwać teatrem, igrzyskami albo cyrkiem, kiedy pokazuje się, jak się ciężko napracowano przez te lata. Jak się ciężko napracowano, to mieszkańcy Gniezna widzą, przejeżdżając czy ulicą 3 Maja, czy obwodnicą, gdzie stoi pusty budynek, który od 3 lat niszczeje. 3 lata tam niczego nie zrobiono.
Wwozi się więc na wózku dokumentację składającą się z 20 czy 30 opasłych tomów i to ma zrobić wrażenie na radnych, ma zrobić wrażenie na społeczeństwie. Wynajmuje się autobus, za który się płaci, kupuje się kaski, żeby radni pojechali na budowę.
Poznaniu.
I radni jadą w dzień budowlańca na budowę oglądać szpital. No przecież wszyscy wiedzą, każdy prosty człowiek wie, że jest niezbudowany. A oni przyjeżdżają i mają, nie wiem, czy mieli wziąć łopaty i mieli dokończyć tę budowę. To było heroiczne, ale oczywiście ja tu kpię w tym momencie, bo jest to obraza dla społeczeństwa powiatu gnieźnieńskiego, żeby taki cyrk odstawiać tuż przed wyborami. Żeby kolejny raz oszukać wyborców, żeby na nich zagłosowali i zawierzyli im i powierzyli swoje pieniądze. A to nie są żarty, bo decyzje dotyczące lecznictwa, decyzje dotyczące zdrowia obywateli to jest odpowiedzialność bardzo poważna. Myślę, że popełniono wielką niegospodarność. I teraz, wydając pieniądze na taki show, jak to wygląda w sytuacji, kiedy zwalnia się ludzi ze szpitala? Na wielu oddziałach pracownicy szpitala nie wiedzą, jaka będzie ich przyszłość w najbliższym czasie. Kiedy w szkołach nie ma pieniędzy na pomoce naukowe, ba, nie ma na papier toaletowy pieniędzy nawet. Nie mówię już o tym, że się wywozi zabytki jak lokomotywa. To są te symbole. I zobaczmy to przez pryzmat tych lat i tego gadania PR-owskiego, tego wszystkiego, co mamy i w Warszawie, i tutaj. Mamy taką małą Warszawkę niestety. Myślę, że ta sesja pokazała brak kompetencji, brak przygotowania, a z drugiej strony niesamowitą butę ze strony niektórych członków zarządu ze starostem na czele, co oczywiście ma po raz kolejny wprowadzić ludzi w błąd, którzy już tak już są skołowani w dużej części i nie wiedzą, co robić. Bo Gniezno już naprawdę ma dosyć tej niekompetencji i nie chcielibyśmy być miastem między Wrześnią a Łubowem, bo tak niedługo się stanie. Chcielibyśmy być miastem, które się rozwija, gdzie ludzie podejmują dobre decyzje, żebyśmy się mogli chwalić, że dobrze wykorzystujemy środki unijne, że robimy dobre projekty, a przede wszystkim, że potrafimy zarządzać tym mieniem, które nam powierzono. Dziękuję.
Pan Marek Gotował.
Trochę o sytuacji finansowej inwestora, jakim jest Zespół Opieki Zdrowotnej, który ma ten projekt realizować. Myślę, że to jest bardzo istotne, żeby wiedzieć, kto będzie realizował ten projekt, w jakiej on jest kondycji i jakie są przełożenia na obowiązujące dzisiaj przepisy. ZOZ jest publicznym zakładem opieki zdrowotnej, bezpośrednio podległym pod Powiat. Sytuacja w roku 2012, a więc w ostatnim roku, kiedy dyrektorem jeszcze był jakąś część tego roku, dyrektorem był Włodzimierz Pilarczyk, no ten rok zakończył się mimo realizacji inwestycji zyskiem na poziomie około 400 tysięcy złotych. Rok 2013 no również zakończył się zyskiem nie tak wielkim, bo około 40 kilku tysięcy, a to tylko i wyłącznie dlatego, że istniejące jeszcze w listopadzie 2013 długi na poziomie około 3,5-4 milionów złotych zostały zapłacone ze środków uzyskanych ze sprzedaży przychodni na Winiarach. W roku 2014, o czym już mówiliśmy rok temu i wcześniej, przynajmniej przy okazji sprzedaży przychodni na Winiarach, no drugiej takiej przychodni nie mamy, nie będzie można jej w 2014 roku sprzedać. Pan dyrektor Frąckowiak, referując sytuację finansową szpitala, przyznał, że na koniec roku będzie to dług na poziomie około 3,5 miliona złotych, czego tego długu nie będzie można już spłacić z podobnych środków jak w roku ubiegłym. Ten dług powoduje, oczywiście korygowany on jest przez amortyzację na poziomie 2,5 miliona złotych, sądzę, że będzie około 2 miliony 700, a więc 800 tysięcy złotych zabraknie. I tutaj powiat, starostwo, Rada Powiatu Nowa po tych wszystkich sprawozdaniach w przyszłym roku stanie przed dylematem, czy ten dług pokryć ze środków własnych powiatu, te 700 tysięcy złotych długu roku 2014, czy też wszcząć, jeśli ten dług nie będzie pokryty, będzie obowiązek, zgodnie z ustawą o działalności leczniczej, obowiązek komercjalizacji działalności szpitala, zespołu opieki zdrowotnej. I jeśli sytuacja będzie podobna, a będzie podobna w roku 2015 przy obecności zarządzających obecnych, bo tu się sytuacja nie zmienia, ten dług na skutek różnego rodzaju okoliczności, również obiektywnych, postępuje, ale on jest faktyczny, będzie musiał skutkować podjęciem działań naprawczych z ustawy o działalności leczniczej, a więc komercjalizacji i prywatyzacji szpitala. I ten podmiot ma realizować tą inwestycję jako inwestor. Nie wiem, czy jest możliwe wsparcie bezpośrednio z budżetu powiatu spółki, tak? A więc instytucji prawa handlowego, która w swojej działalności nastawiona jest na uzyskiwanie pozytywnego wyniku, a więc zysku.
To jeszcze można by jakoś wytrzymać, ale na nasze zapytania, zresztą wynikające z tych powszechnie dostępnych informacji, jak rzeczywiście wygląda sytuacja szpitala i czy ten dług jest rzeczywiście tylko i wyłącznie 3,5 miliona na koniec tego roku. Przedstawiona została informacja o stanie należności i zobowiązań. Zobowiązania to jest to, co się zaciągnęło, tak? A więc kredyty, to się kupiło na zeszyt w sklepie i to trzeba spłacić bezwzględnie. Te zobowiązania są na poziomie 16,5 miliona złotych i one powinny być pokryte tym, co nam się należy. A więc na przykład w takim wydaniu domowym to jest wynagrodzenie za pracę, bo ktoś nam jest winny i nam odda te pieniądze. <clears throat> I te należności przewidywane do spłaty tych <clears throat> zobowiązań, a więc tych kredytów, tych rzeczy, które się wzięło na zeszyt albo się pogadało, że się zapłaci za jakiś tam czas, jest tyle samo co zobowiązań, a więc 16,5 miliona. Tylko w składzie tych zobowiązań są takie zobowiązania na poziomie 12, około 12-13 milionów złotych, które nigdy nie przyjdą do kasy ZOZ-u. I powiedziałbym, że no faktyczny dług na dzień dzisiejszy ZOZ-u jest na poziomie około 12 milionów złotych. I ten podmiot w takich warunkach prawnych, a więc zagrożeniem komercjalizacją i prywatyzacją, ma realizować tą inwestycję przez najbliższe lata. Mówię z takim wyprzedzeniem, nie za długim, bo rocznym, dwuletnim, żeby Państwu uzmysłowić, w jakiej atmosferze ten projekt miałby być realizowany. No, sytuacja nie jest ciekawa, nie zazdroszczę absolutnie nie zazdroszczę dyrekcji, tylko można by zapytać, dlaczego lat temu jeszcze dwa, mimo realizacji inwestycji i wydatków bezpośrednio ze środków ZOZ-u niemałych na budowę szpitala i inne rzeczy, można było wypracować zysk, a w tej chwili jest to już drugi rok straty, której już w tej chwili niczym poza środkami z budżetu powiatu pokryć nie można. Dziękuję.
Wczoraj nad przyszłością szpitala, bardzo emocjonującej, trochę umknęła uwagi radnych, a tym bardziej szerokiej opinii publicznej. Była to uchwała o zmianie statutu ZOZ-u, jednomyślnie przegłosowana przez kolegów z Platformy Obywatelskiej i Sojuszu Lewicy Demokratycznej, a tak naprawdę sprowadzająca się do ograniczenia działalności ZOZ-u, czyli do ograniczenia leczniczej i profilaktycznej działalności szpitala. A mianowicie tą uchwałą koledzy radni z PO i SLD zamknęli pododdział urologiczny, zlikwidowano pododdział diabetologiczny, zlikwidowano, proszę Państwa, pododdział dla dzieci przewlekle chorych, Zlikwidowano także tak ważne ze społecznego punktu widzenia poradnie jak diabetologiczna i poradnia chorób zakaźnych. W końcu przeniesiono bakteriologię ze szpitala w miejsce poza obręb szpitala. I tu powiem, ku mojemu niepokojowi, toczy się, żeby tego jakby było mało, to toczy się jeszcze dyskusja, czy zaczęła się toczyć o tym, czy nie ograniczyć liczbę łóżek na oddziałach wewnętrznych. I pamiętam jeszcze sytuację sprzed 3 lat, kiedy to z dyrektorem Pilarczykiem zastanawialiśmy się, czy by nie otworzyć trzeciego oddziału wewnętrznego, ponieważ taki był popyt na łóżka na oddziale wewnętrznych. Teraz się mówi o ograniczeniu. Nic się nie opłaca. I podsumowując powiem, że jest to smutne, bo tak naprawdę szpital, który przez 21 lat pod rządami dyrektora Pilarczyka rozwijał się, który był jednym z lepszych szpitali powiatowych w województwie wielkopolskim i tak był postrzegany także przez Urząd Wojewódzki, na przestrzeni ostatnich 2-3 lat ogranicza swoją działalność. Zamiast rozwoju mamy po prostu cofanie się i zwijanie. Dziękuję.
Czy macie Państwo pytania?
Ja jeszcze muszę coś dodać w związku z WPF-em, czyli tym wieloletnim programem finansowym. Kiedy wczoraj pan doktor Ostrowski zapytał o koszty związane z budową, czyli z inwestycją, i powiedział, że nie ma kosztorysu, czyli rzetelnego oszacowania kosztów na budynek B, bo przypominam, C to jest gorąca platforma, B to jest kontynuacja budowy. Starosta powiedział, że jest kosztorys i ten kosztorys, który jest, jest tylko wskaźnikowy. A ma się to douczyć w domyśle doktor Ostrowski, przeczytać gdzieś, czym jest wskaźnikowy. No to odpowiadamy panu staroście. Po raz kolejny wprowadził społeczeństwo w błąd, ponieważ jest to właśnie tylko i wyłącznie przyjęty szacunek, czyli pi razy oko, mówiąc po prostu. Nie wiemy więc dokładnie, jakie będą koszta dalszej rozbudowy ponad te 32,5 miliona, co zresztą jest też kłamstwem, bo jeszcze oczywiście obsługa obligacji, czyli ponad 35,5 miliona.
35.
I teraz jeżeli byśmy chcieli dalej inwestować w przeciągu roku do 2025, to będziemy musieli wydać nie 35,5, ale 50 milionów. Jeśli już takie szacunki zaczynamy przyjmować. 50 milionów bez wyposażenia.
I pokryć wynik finansowy.
Bez wyposażenia i pokryć wynik. Jest to sytuacja dramatyczna. Ja się tylko dziwię, że ci radni tej koalicji PO i SLD łykają to wszystko i te rączki tak podnoszą. Po prostu się dziwię, bo to jest po prostu obrażanie ludzkiej inteligencji, wciskanie takiego kitu finansowego Radnym. I myślę, że wczoraj po raz kolejny, bo raz już próbowano mataczyć przy tym, że 16,5 milionów musi być zabezpieczone w środkach i dzisiaj podobnie pokazuje się wizję, że pieniądze mamy. No mamy pieniądze wirtualne. Musicie Państwo wiedzieć, że zaproponowanie tego, że będzie sprzedaż mienia starostwa, no to też jest wszystko zależy od koniunktury. I mogą sobie planować, że tam sprzedadzą na Wyszyńskiego przychodnie za 2 miliony 600, tam sprzedadzą przy ulicy Gdańskiej budynki po szkole za 4 miliony, to mogą tylko sobie planować. Jestem ciekawy, jak to dalej będzie. Ja po prostu współczuję tym, którzy będą musieli to przejąć, no ale ktoś to będzie musiał zrobić od jesieni, bo sytuacja jest dramatyczna naszym zdaniem.
To jeszcze dodam do tego, co pan radny Robert Gaweł mówił. Przypomnę sytuację, kiedy pełniłem obowiązki starosty, a szpital był na etapie planowania i podejmowania uchwał. Jest to zapisane wielokrotnie publicznie, to mówiłem. Są ślady na piśmie, że w mojej ocenie w tamtym czasie po prostu starostwo powiatowe przy mojej całej wiedzy na temat finansów starostwa i na temat finansów służby zdrowia nie stać było samodzielnie na wybudowanie nowoczesnego szpitala powiatowego. I nawet w uchwałach było zapisane, że będziemy ten szpital budować pod warunkiem uzyskania dofinansowania. I taki był warunek. Udało się ten warunek spełnić, pieniądze rzeczywiście przyszły, te pieniądze zmarnotrawiono i oddano. I teraz to, co proponuje koalicja PO-SLD, to no, jest obarczone naprawdę dużym marginesem ryzyka i bardzo życzę kolegom, żeby to się udało. A raczej pewnie będzie sprowadziło się do tego, że drużyna, która będzie rządziła po następnych wyborach, będzie mocno musiała poszukać wsparcia zewnętrznego, żeby jednak ten szpital dokończyć. Bo mam duże wątpliwości, czy starczy środków własnych, kredytów, obligacji starostwa, żeby ten szpital wybudować. Dziękuję.